Dzień dobry, tu HR 3.0. Rozmowy o HR dla HR z doświadczonymi ekspertami. Jestem Paulina. Dziś porozmawiamy o kosztach automatyzacji procesów HR i sprawdzimy, czy ten strach ma wielkie oczy. Czy to są drogie systemy, kogo na to stać i czy automatyzacja się opłaca wszystkim organizacjom. Moim gościem jest Tomasz Mamys, ekspert doświadczony w automatyzacji procesów biznesowych. Dzień dobry, Tomku.
Dzień dobry.
Panuje przekonanie, że systemy do automatyzacji procesów HR są bardzo drogie, bardzo drogie we wprowadzeniu, w utrzymaniu i że w związku z tym nie są dla każdego. Jak obecnie wygląda sytuacja?
Drogie to jest pojęcie tak pojemne, że można powiedzieć to prawda i nieprawda. Tak jak rozmawialiśmy w naszym poprzednim odcinku, ja uważam, że te systemy są dla każdego i każdy znajdzie takie rozwiązanie, które będzie wystarczające i mieściło się w jego budżecie. Bo tutaj trzeba wziąć pod uwagę to nie w kategoriach wydatku, kosztu, ale bardziej inwestycji. Inwestycji w zaoszczędzony czas, inwestycji w zaoszczędzony papier, co jest niezwykle istotne. Zaoszczędzony czas na pewno ze względu no właśnie na samo automatyzowanie tych procesów, poprawianie tych procesów bardzo często przy okazji. No a tak jak mówiłem, papier, po prostu go eliminujemy z obiegu w takim wypadku, czy to w zakresie rekrutacji, czy to wniosków różnego rodzaju. Państwo pokazuje nam, jak można to robić, na przykład elektronizując zwolnienia lekarskie. Już od dawna nie mamy zwolnień papierowych, więc tym bardziej wydaje mi się, że warto to wprowadzić w odniesieniu do innych procesów.
Tak, papier to jest jedno, dodatkowo oczywiście czas, który poświęcamy na załatwianie spraw na piechotę, nawet w nowoczesnych organizacjach, tak, jeżeli mamy wnioski czy wiele innych procesów w standardowy sposób prowadzonych, no to oczywiście trzeba się po to wybrać, tak? Ktoś musi nas często przeszkolić na przykład, czy po prostu wypełniamy tabelki w Excelu i tracimy czas na ich przesyłanie, aktualizowanie, czy też omawianie tego, co w tych tabelkach widzimy w różnych procesach.
Dokładnie.
To w związku z tym, jak to ma się do procesów chmurowych, tak? Panuje również przekonanie, że to chmurowe z kolei rozwiązania są drogie. Czy możemy to zrównać i ogólnie powiedzieć, że systemy i chmurowe, czy, no bo desktopowych oczywiście nie ma w tej sytuacji, ale czy ta chmura podraża koszty, o może w ten sposób?
Nie, czy ja uważam, że zdecydowanie Nie, ze względu na to, że odpada, mówiliśmy też o tym podczas ostatniego odcinka, właśnie, że generalnie rzecz biorąc możemy sobie odpuścić zespoły IT, zwłaszcza w małych i średnich przedsiębiorstwach.
Wspominaliśmy, tak. Tak. Czyli nie podwaja nam to kosztu. Nie mamy dużego działu IT, do tego jeszcze systemy, rozwiązania chmurowe.
Nie, nie. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Tak jak mówiliśmy, bardziej kwestia administracyjna, a de facto system jest utrzymywany przez firmę, która nam ją dostarcza. Wraz z tym idą aktualizacje, rozwój funkcjonalny itd., itd. My dbamy jedynie o to, żeby była aktualizacja naszych procesów, oczywiście aktualizacja naszych kartotek, jeżeli chodzi o pracowników i wszystko to, co niezbędne w tym zakresie. Reszta odbywa się po prostu w chmurze. Więc z tego punktu widzenia na pewno nie powiedziałbym, że to podwaja czy podraża w ogóle sam proces.
Tak.
Jest to również pod tym względem zdecydowanie lepsze, ponieważ mamy do tego pracownicy, każdy z nas ma do tego dostęp w dowolnym miejscu, biorąc pod uwagę, że większość z tych aplikacji ma również rozwiązania na smartfony.
Tak, dokładnie. Rozwiązanie na smartfon to też świetna sprawa, jeśli chodzi o pracowników, którzy nie mają naszych firmowych adresów mailowych, którzy nie korzystają z komputerów na co dzień, tak? Tutaj jest cały szereg pracowników produkcyjnych, czy też w innych branżach, gdzie rzeczywiście ten kontakt jest niezbędny. Można się szkolić, można wykonywać ocenę, a nie wymaga to dodatkowego sprzętu, czy właśnie tej obsługi dodatkowej IT na przykład.
Dokładnie tak. Dzięki temu możemy powiedzieć, że aplikacja jest dostępna dla każdego w dowolnym momencie, w dowolnym miejscu, dzięki czemu on może składać te wnioski, może jadąc na przykład w komunikacji miejskiej zapoznać się z jakimiś informacjami, jeżeli ma taką ochotę, czy na przykład zrobić szkolenie, które jest dla niego obowiązkowe w danym momencie.
Tak, będąc również w delegacji na przykład, czy w podróży właśnie służbowej, nie tracimy tego czasu, tylko możemy go przeznaczyć na właśnie rozliczenie celów, tak, czy oczywiście te szkolenia, o których wspominałeś.
Na przykład dokładnie tak.
Jesteśmy przekonani i mówi się dużo o tym, że technologia również w HR-ze jest bardzo potrzebna, ale jednocześnie nie staje się to priorytetowym kosztem, czy też inwestycją w firmach. I jak możemy to zmienić? Jak możemy pokazać, że jednak jest to jedna z priorytetowych, topowych czynności, które teraz należałoby w działach HR wykonać?
Znaczy ja myślę, że to dotyczy nie tylko działów HR, to bardziej nawet dotyczy naszych w ogóle przedsiębiorców. Oczywiście niewątpliwie będzie tak, że najbliższy rok będzie poświęcony wdrażaniu krajowego systemu e-faktur i to spowoduje, że większość przedsiębiorców będzie spoglądała w tę stronę. Ja stoję na stanowisku, że to jest wspaniały moment, żeby zdigitalizować również obszar HR-owy, żeby pójść śladem obszaru finansowo-księgowego i również zainteresować się działami HR-u i procesami HR-owymi. Podam prosty przykład, który być może zainspiruje naszych odbiorców. Nasze rozwiązanie umożliwia udostępnianie szkoleń elektronicznych.
KSeF na pewno będzie się w wielu kwestiach wiązał z tym, że trzeba będzie naszych pracowników, nasze służby przeszkolić w zakresie tego, jak będziemy chcieli go obsługiwać. I wtedy naprzeciw temu wychodzi właśnie rozwiązanie takie, jakie my proponujemy. Dzięki e-learningowi można poprzez całą organizację przeprowadzić proces, w którym poszczególni pracownicy będą mieli dostęp do poszczególnych szkoleń, dedykowanych im szkoleń z obszaru właśnie finansowo-księgowego, w tym wypadku dotyczącym KSeF-a, dzięki czemu organizacja oswoi się z takimi możliwościami, a później w kolejnych etapach będzie mogła wdrożyć na przykład wnioski, o których wspominaliśmy, czy oceny pracownicze, czy jeszcze inne elementy, które mogą wspomóc procesy HR-owe w obszarze IT.
Tak, a jednocześnie przy tej dużej zmianie, którą jest wprowadzanie KSeF-u, po prostu organizacja też może sobie to ułatwić, prawda? I te szkolenia udostępniać, rzeczywiście po prostu je automatyzując. Dodatkowo warto jednak o takich inwestycjach myśleć w kontekście przyszłego roku również, ale po prostu działów HR, ze względu na to, że ta automatyzacja HR-owi się po prostu opłaca.
To się opłaca w ogóle przedsiębiorcy jako takiemu, bo wspominaliśmy już o tym, że to jest kwestia oszczędności czasu, to jest kwestia oszczędności, to jest jednorazowo prawdopodobnie będzie to wydatek, choć nie musi takim być, bo możemy to rozłożyć na przykład w subskrypcji, gdzie ten koszt nie będzie jednorazowo wcale tak istotny.
Tak.
I dzięki temu organizacja, wchodząc w takie rozwiązanie, może sobie zaplanować, oczywiście z wyprzedzeniem na dłuższy czas, wdrażanie kolejnych elementów, kolejnych modułów, kolejnych procesów, patrząc na to również przez pryzmat tego, jakie oszczędności z tego powodu uzyska. My udostępniamy takie narzędzia w postaci kalkulatora, gdzie każdy przedsiębiorca może sobie wejść na stronę naszą i sprawdzić, ile oszczędności wdrażając poszczególne obszary będzie mógł poczynić.
Tak, dokładnie. Te obszary, które w tej chwili wyliczyliśmy, tak, samodzielnie, dotyczą rekrutacji, dotyczą onboardingu i już za chwilę będą kolejne, które będą właśnie mówić o tych oszczędnościach wynikających z przeniesienia do systemu obsługi wniosków, czy też właśnie szkoleń, tak, e-learningu.
Tak?
I faktycznie te kwoty są naprawdę całkiem spore, tak, ponieważ jeżeli wykonujemy te czynności na piechotę, to oczywiście zajmują więcej czasu albo większej grupie pracowników. I dużo też mówi się o sztucznej inteligencji, tak, i o działach HR, że może nastąpi tutaj jakaś zmiana i HR nie będzie potrzebny. No właśnie nie do końca. Ta sztuczna inteligencja będzie nas wspierać, to jest też element tej automatyzacji, dzięki czemu nie musimy działów HR ciągle powiększać i powiększać, tak, bo te ścieżki HR-owców są często wydeptywane do osób decyzyjnych i są prośby o kolejnych pracowników. A dzięki automatyzacji możemy pozostać przy tych zasobach ludzkich, które mamy, Ale za to zaoszczędzić czas przeznaczany na konkretne czynności. A ten czas to są pieniądze oczywiście, ponieważ to jest koszt pracodawcy, tak?
Dokładnie tak. Oczywiście.
I to później przeliczamy.
Myślę, że w ogóle obszar sztucznej inteligencji to jest doskonały, doskonały temat na oddzielny odcinek, bo myślę, że właśnie w obszarze HR-owym wsparcie w procesach IT sztucznej inteligencji będzie nie do przecenienia, ale właśnie wsparcie. To nigdy nie będzie tak, że sztuczna inteligencja zastąpi nam zespoły HR-owe. Ona wyeliminuje te obszary, te procesy, które są najbardziej czasochłonne, najbardziej powtarzalne, najbardziej błędotwórcze. Po prostu wyeliminuje to, zastępując człowieka w tych obszarach. Natomiast nie wyeliminuje człowieka w ogóle z obszaru HR-owego. To wydaje mi się być póki co niemożliwe. Ale to tak jak powiedziałem, pewnie na oddzielny odcinek. Ja chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jeden element, który myślę jest bardzo istotny. To znaczy w ogóle przygotowanie organizacji do wchodzenia w zmiany digitalizacji procesów, automatyzacji procesów. Bo jeżeli na to spojrzymy właśnie jako na inwestycje, jeżeli spojrzymy na to jako na projekt, to zawsze nam z tego wyjdzie, że jest taki etap, kiedy musimy sporo zainwestować, ale później będziemy mogli z tego czerpać korzyści. I te nasze kalkulatory też temu służą. One pokazują, dzięki temu pracodawcy, przedsiębiorcy mogą sobie zobaczyć, jak fajnie można przesuwać, można pracować nad tym, by te procesy były płynne, a dzięki temu utrzymywać również zarówno płynność zasobów, w tym również finansowych.
Tak jest i rzeczywiście można obejrzeć w naszych kalkulatorach, jak wiele czynności jednak jest powtarzalnych, jest wykonywanych często i nie muszą robić tego ludzie, naprawdę, tak?
I nie muszą robić tego ludzie. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Także faktycznie jest to inwestycja i koszt samej rekrutacji nawet, czy też onboardingu powielanego, powtarzanego dla pracowników, to są tak naprawdę rocznie setki tysięcy złotych nawet. Tylko nie myślimy o tym, tak samo koszt nieudanego onboardingu, tak? Nie zastanawiamy się nad tym, że jest to koszt rekrutacji już przeprowadzonej oraz tego onboardingu, który już się zadział i później pracownik zrezygnował z pracy z nami, tak?
Myślę, że tu jest bardzo ważny element, jeszcze jeden, o którym chciałbym wspomnieć, to znaczy w przypadku automatyzacji, przygotowania do tego procesu automatyzacji, o którym wspominałem, niezwykle ważny jest ten element, który często jest pomijany, mianowicie to, że przy tak zwanej okazji my porządkujemy te procesy.
Tak.
Niektóre w ogóle odkrywamy, że je realizowaliśmy w takiej, a nie innej formule.
Tak.
Często je spisujemy, często je, no właśnie, porządkujemy i dzięki temu usprawniamy.
Bo niewątpliwie jest tak, że coś dotychczas robione w sposób manualny, często na papierze, przez jedną osobę było realizowane w jednym standardzie, przez inną w drugim standardzie.
Tak.
Jeżeli będziemy automatyzowali ten proces, wprowadzamy to do organizacji poprzez jakieś rozwiązanie informatyczne, wtedy następuje niejako w sposób automatyczny też standaryzacja tego procesu.
Standaryzacja.
I to też powoduje kolejne oszczędności, czy może powodować kolejne oszczędności.
Tak, dokładnie. Tak naprawdę moglibyśmy bardzo długo o tym rozmawiać, ponieważ każdy proces właśnie da się tak rozłożyć na czynniki pierwsze i jednak go zoptymalizować, skrócić i sprawić, że ta praca będzie po prostu wydajna.
Absolutnie tak.
I będzie to praca nie tylko działów HR, bo znowu myślimy, że to tylko dotyczy tego działu, ale tak naprawdę wszystkich pracowników, ponieważ i menadżerowie przeznaczają bardzo dużo czasu na procesy HR, no bo po prostu nie da się inaczej zarządzać pracownikami bez, no właśnie, zarządzania pracownikami, tak?
Dokładnie tak.
Czy też pracownicy wszystkich innych działów poświęcają ogrom czasu na właśnie te czynności wokół swojego stanowiska.
To prawda. Wspominałaś już o tym podczas ostatniego odcinka. To jest niezwykle ważne, żeby wybrać taki element, taki proces, który w największym stopniu będzie dotykał pracowników, bo to oni są ostatecznie największymi beneficjentami i to w sumie ich czas jest w dużym stopniu zaoszczędzany. Zamiast biegać z tym papierowym wnioskiem od biurka do biurka, po prostu klikają w aplikacji, to wędruje tam, gdzie trzeba i już. I już, koniec. Więcej nic się z tym więcej nie dzieje, nie trzeba robić. Choć oczywiście z punktu widzenia organizacji te benefity z biegiem czasu rosną, rosną i z punktu widzenia właściciela, z punktu widzenia zarządzającego zespołem HR-owym absolutnie są widoczne. Zachęcam do zapoznania się z tymi naszymi kalkulatorami. Tak jak mówiłaś, będą tam kolejne procesy przybywały.
Tak jest.
Oczywiście to jest pewnego rodzaju aproksymacja, to jest pewnego rodzaju zaplanowanie tego i to nie w każdej organizacji będzie wyglądało tak samo. To jest pewien pomysł, który my chcemy udostępniać naszym potencjalnym klientom, żeby mogli sobie zaplanować właśnie, żeby mogli sprawdzić, jak to wygląda.
Tak, dokładnie. Na podstawie kalkulatorów, które udostępniamy, właśnie można przyjrzeć się swojemu procesowi, ale też zastanowić się, co właściwie robimy, a może co powinniśmy robić i trochę też te procesy udoskonalać jednocześnie, ponieważ to, co pokazujemy, jest pewnego rodzaju standardem, który wynika z naszych doświadczeń też HR-owych.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.